Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Minato, a to jest kolejny odcinek naszej serii mm, Shakes and Fidget. Um, w dzisiejszym odcinku dużo sobie pogadam, bo coś sobie pogadam, po prostu nie mam co wam mówić. No, sobie sobie karczmę, takie, takie głupie. O, można już pomijać. Fajnie. To sobie jeszcze to pominiemy. Okej. Tak na szybko. Nie, nie chcę już. Nie chcę już pomijać. Poczekam. Dobra, tutaj jeszcze ile do lochów? piętnaście minut. piętnaście minut. To chyba pominę sobie, wiecie. No ostatnich żywych, no cóż. pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć to jest lepsze. Boże się ładla. Nawet po co ja patrzę. To jest ten. O, i wiecie co? Ulepszę sobie szczęście. Dużo szczęścia, dużo, dużo, dużo. Dobra. Trochę więcej mam tego szczęścia. To sobie weźmy. I jeśli chodzi, jeśli chodzi o Minato, to teraz powinien wam się wyświetlić obrazek yy, zaraz, yy, w którym rozwalam czwartego bossa, yy, znaczy drugiego w lochach. Czasami będę takie zdjęcia robił, po prostu wam wkładał je. I jak widzicie, dostałem właśnie o to. Oto, to. Wszystkie cechy dziewięć, pancerz trzydzieści jeden. I jeszcze sobie wartkę ustawię na noc, ponieważ tego orderu jeszcze nie dostałem. To sobie pierwszą godzinę przepracujemy. No orderu przyjaciela to już bez. Dobra. No co by tu gadać? Pogadałem sobie. O, Karim jest. I wiadomość.
Dojdziesz swoim drugim kontem, czy nie? Bo mi tu gildię zawala jego drugie konto. Jak nie chce dochodzić, to niech nie dochodzi. Niech zostaje w tych hipsterach. Niedobry. Dobra. Jego sprawa, nie moja. Względy. Zaproś. Karim temat. Zaproś mnie do... Spoczko, on cały czas pisze, nieważne, nieważne, to Skype'ik. To mój Skype'ik, tak. Dobra. Mm, dobra. Karim, Karima już nie ma, nie ma. Na, chwilę, na chwilę pił. Dobra. Mm, to był taki krótki odcineczek, cztery minutki. W ogóle chowaj się. Tak, cztery minutki. Wiem, że to krótko, ale tu, no, mogę zrobić cięcie jeszcze szybko w lochu. Wam pokazać walki. No dobra, to zrobię to cięcie i pokażę wam w lochach waleczki, okej. Dobra, wróciłem po cięciu. Już chyba wszędzie można, a nie, to jeszcze trzy minutki, pięć, oj. Dobra, nieważne. Mm. Mamy Minato. Próbujemy najpierw w lożkach na Minato z trzecim. Nie idzie mi tak słabo nawet. No może trochę. <laughs> Wcześniej mi szło lepiej, ale dobra. Pewnie na jakimś piętnastym, szesnastym go rozwalę. No dobra, na Minato nie poszło za dobrze, jeszcze na ręce spróbujemy. No ja to przegram. A jednak. <laughs> Dobra. To Minato obrobiony. Tutaj mamy, aha. Nefryt. Mm. Duch wulkanu. No beznadziejnie mi to szło, ale mamy za dobrych ziomków tutaj.
Hihi. No, tu jest dwudziesta trzecia dwanaście, a, a, a nieważne. Dobra, tutaj jeszcze minutka. Nie będę robił cięcia, bo nie ma sensu. piętnasty. Mogłem to od razu zrobić i walczyć na piętnastym. Teraz może dam grzyba jeszcze. Spróbujemy go rozwalić na piętnastym. No, come on. Beznadziejnie. Dobra, ja już z tym kontem warto ustawię. Tak do rana. Czekaj. Dziewiąta, no może ósma. Może tak do szóstej. Znaczy szóstej, bo o szóstej to na pewno nie wstanę. Albo raczej do siódmej. Teraz wstaję ósma. Ósma, ten, ósma, dziewiąta. A tutaj może smok cierniowy, czarny upiór. Ci wygram dwadzieścia trzy sekundy. A tu jest kto? A, Minato. Jeszcze trzy minuty. W gildii co się dzieje? Hmm. Nic się nie dzieje. O, i na kasę ja się wbiłem sto siedem jeszcze. Tak, tak, tak. Które tu mój kolega z klasy, on gra już, już się miał siedemnasty, już ma osiemnasty. Wiem, mało wbija, ale zobaczę, zobaczę. Dobra. Dobra, wiem, że przegram. To, i to skryte, skryte. To nieważne. Tako jakiś byle kogo. Powiedzmy. Powiedzmy, kto to jest. Taki debil, taki debil, taki debil, okej. Dobra, otwierdzę się Minato. No przydałoby się jeszcze zlevelować przed próbą w locho, ale chyba już nie będę levelował. Dobra, to miał być krótki odcinek, a trwa już osiem czterdzieści. A nawet będzie na pewno dziewięć ponad. Dobra, to ja zrobię pauzę, żeby nie był taki długi dla was. No dobra, zostało nam piętnaście sekund, to jest coś, to konto już wyłączę. Z piętnaście, ok. To już też chyba nie będzie do niczego potrzebne. To. No to też, też tutaj szybko pominiemy.
Dobra i siedem, sześć, cztery, czternaście, trzy, sto. Aha, mam to. Sprzedaży idzie. Kurde, mogę to spłukać. Nieważne, nieważne. To ostatnie tu zostawię, nie będę nic pomijał. I dobra. Tu już mogę. Kamienny olbrzym. Walczymy. Super, no tak dobrze mi kiedyś z nim szło ostatnio. Ja mu pół życia biorę. Ostatnio mu tutaj zostało, mogę screena zrobić wam pokazać. Ile ja mam jeszcze te eliksiry? Do dziesiątego. Dzisiaj jest jedenasty. Co? <laughs> szesnaście czterdzieści. Co? C, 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 D, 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 E? Bo nie rozumiem. Dobra. Ziomeczki, ja się z wami żegnam. Komentarz, nieważne. Cześć, siemanko, na razie.
Me gusta, porque está linda. Me gusta.